Konfiguracja konta Microsoft Exchange. Serwer Microsoft Exchange to serwer służący do komunikacji zespołowej za pośrednictwem poczty e-mail w firmach. Dzięki niemu możesz synchronizować pocztę, kontakty, kalendarz czy zadania. Microsoft Exchange udostępnia funkcje, które pozwalają uprościć zarządzanie oraz zwiększyć bezpieczeństwo komunikacji. Dotknij ikonę e-mail znajdującą się na ekranie głównym. W polu tekstowym Adres e-mail wpisz swój adres poczty e-mail. W polu tekstowym Hasło wpisz hasło dostępu do Twojej skrzynki e-mail. Dotknij Dalej. Wybierz opcję Microsoft Exchange Active Sync. Telefon spróbuje automatycznie skonfigurować Twoje konto Exchange. Jeśli próba automatycznej konfiguracji zakończy się niepowodzeniem, wybierz opcję Konfiguracja ręczna i wypełnij brakujące pola. Konto zostało automatycznie skonfigurowane. Zapoznaj się z treścią komunikatu i dotknij OK. Ustaw opcję konta i wybierz dane do synchronizacji. Dotknij Dalej. Aby zakończyć, dotknij Uaktywnij. W polu tekstowym nazwij to konto, opcjonalnie wpisz nazwę dla Twojego konta Exchange i dotknij Gotowe. Twoje konto zostało skonfigurowane, a skrzynka odbiorcza zaktualizowana. Aby powrócić do ekranu głównego, kliknij przycisk Home.